Cześć, dzień dobry, witam Was na moim kanale. Ja się nazywam Ewa i dzisiaj mam specjalnego gościa, który właśnie śpi teraz na moich kolanach, więc nie będę się w tym odcinku zbyt dużo ruszać. A dzisiaj porozmawiamy sobie na temat naturalnego filtra UV, jakim jest henna. Jeśli jesteście ciekawi, jak to dokładnie działa i jak można ochronić swoje włosy przed promieniowaniem UV w naturalny sposób, to zapraszam Was do oglądania dalej. Pierwsza rzecz, o której trzeba wspomnieć, to to, że henna jest naprawdę mocnym filtrem UV. I na włosach nie mam Wam za bardzo tego jak zaprezentować, natomiast pokażę Wam, jak dokładnie działa to na skórze. Tutaj możecie zobaczyć wzór, który miałam na swojej dłoni, kiedy byłam w Egipcie, a teraz coś się wydarzyło, ale wracamy do audycji. A teraz możecie zobaczyć, jak dokładnie wygląda ta henna po tygodniu w Egipcie i kiedy zeszła już całkowicie. Zaznaczę Wam tutaj obszary, żebyście lepiej mogli to zobaczyć. Ja też nie opaliłam się aż tak bardzo mocno na rękach w tym Egipcie. Jeśli ktoś opaliłby się dużo, dużo mocniej, to wtedy na pewno też to byłoby dużo mocniej widoczne. Dlaczego w ogóle warto nakładać hennę na swoje włosy? Po pierwsze, henna odżywia włosy. Po drugie, je pogrubia, powoduje, że będą się wolniej łamać lub nie będą łamać się w ogóle. A dodatkowo jest właśnie tym czynnikiem chroniącym przed słońcem, zawierającym w sobie bardzo wysoki filtr UV. Więc jeśli często wyjeżdżacie za granicę, jeśli często przebywacie na słońcu i zależy Wam na tej ochronie, to warto rozważyć właśnie, czy henna nie byłaby czymś dla Was. Oczywiście najważniejszą rzeczą jeszcze w tym temacie, o której trzeba wspomnieć, jest to, że henna barwi włosy bardzo mocno. Jeśli macie jasne włosy, to wyjdzie Wam jasny rudy lub ciemny rudy lub bardzo jasny taki rudo-brąz. Jeśli macie ciemne włosy, to tutaj prawdopodobnie będzie tylko taki rudy refleks w słońcu, ale to wszystko zależy od Waszych włosów, czy one były wcześniej farbowane, czy były rozjaśniane, jaki macie naturalny pigment w tym włosie i tak dalej, i tak dalej. Co jest ważne, od samej henny nie zrobią Wam się zielone włosy, to jest mit, także tego się nie musicie bać, ale warto sobie rozważyć. Są jeszcze inne zioła, które nie mają aż tak mocnych właściwości barwiących, a mogą mieć w sobie ten minimalny filtr ochronny, czyli na przykład jest to kasja. Ona barwi na lekko złoty kolor, więc jeśli macie złote włosy lub ciemnobrązowe, i nie zależy Wam na jasnym, chłodnym odcieniu, to możecie sobie tej Cassie też spróbować, ale ona na pewno nie ma aż takiego mocnego filtra jak właśnie henna. Jeżeli chodzi o skórę, no to tutaj oczywiście to jest bardziej taki smaczek, bo wiadomo, że nie nałożymy henny na całe ciało, tak jak robimy to z filtrami przeciwsłonecznymi w kremie, ale na pewno jest to jakaś ciekawostka, a poza tym jeśli zrobicie sobie tatuaż z henny i wyjedziecie za granicę, czy chociaż będziecie się bardzo mocno opalać w Polsce, to będzie z Wami ten wzór po prostu na dłużej. To już wszystko, co chciałyśmy przekazać Wam w tym odcinku z moim gościem specjalnym. Jeśli będziecie mieć jeszcze jakieś pytania na temat henny, to oczywiście dawajcie znać w komentarzu. My się z Wami żegnamy, zapraszamy Was do oglądania innych filmów i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!